Siemanko wszystkim, z tej strony ja fajnd i dzisiaj, kurde, pograłem sobie trochę na padzie, ale zanim to jeszcze zaraz będzie koncert Major Lazer chyba, tak mi się wydaje, ponieważ jak się wejdzie w właśnie tutaj, mamy Live at Party Royale, czyli o właśnie tutaj, o, i to będzie, ten koncert jest za 7 minut, więc szybko teraz musimy zobaczyć, co jest w sklepie. Dobra. Oczywiście, tutaj Guild, spoko męska wersja, tutaj pani Arła jest też bardzo spoko. To raczej średnie. Spadanie, o, to spadanie jest fajne. Ta pani mi się nie podoba. Ten pan też mi się nie podoba. Tak na szybko lecę. Tutaj taki kilofik. Taka lotnia, lotnia nawet fajna. Ta pani bardzo spoczko, nie? Bardzo spoczko, bardzo spoczko pani. Tak jest, dokładnie. Birdie mi się nie podoba generalnie, ale dużo, dużo prosów chyba nią gra. To jest bardzo spocony kilof. Tak. Tutaj taki plecaczek, jakaś nowa emotka. Nowa emotka chodzona, okej. Tutaj Corrupted Voyager. Z taką meduzą, znaczy z taką kałamarnicą, czy z czymś tam. Deep Dab. No ale tutaj przechodzimy do lepszej części sklepu, czyli Major Lazer. Cały zestaw Major Lazer za 2475 V-Bucksów. Taki ten, taki plecaczek, tutaj taki kilofik. Okej, wiecie co? Bo ja prawie nic nie słyszę. Okej, tutaj jest jeszcze taki ten. Dobra, mamy jeszcze 5 minutek. Podoba mi się strasznie ten taniec, także jak ktoś to ogląda, kto chciałby mi to zgiftować, to mógłby mi zgiftować ten taniec, bo jest fajny i ma fajną muzykę. Ja kupuję w ogóle, ja kupuję tą muzykę. Tak jest, zaraz sobie ją ustawiam. I oczywiście z kodzikiem fajnd, także przechodzimy już tutaj do Party Royale, tylko zmienię sobie skinka. Dobra, już jesteśmy tutaj. Są jakieś tutaj billboardy, next event coming soon. 2 minuty 30 sekund, także ja pierdzielę, jestem może nie tak samo podekscytowany jak na Travisa, ale jestem podekscytowany trochę.
Hello, everyone, and welcome to the brand new Party Royale.
Omega, coś się dzieje.
I am Jordan Fisher, and I'm excited to hang out with you tonight in this crazy new experiment that Fortnite is bringing to life. So let me break it down for you. All right, listen, first and foremost, this is a party. Just a place to hang with your friends, race boats, perfect your skydive, literally whatever you want. But tonight is special. We are kicking things off with the first ever live set on Party Royale with Diplo Presents Major Lazer. So turn up the volume and check this out.
Dobra, okej. Dobra, wiecie, co jest najgorsze? Gra się skończyła, jak właśnie się zaczynał koncert. I teraz tam się dzieje, a ja nie mogę tego zobaczyć, <laughs> więc szybko biegnę. Ja pierdzielę. On na żywo do nas mówi?
If you got a gun, shoot it. Up in the sky. Another player. 1, 2, 3, let's go.
Huh. Jakie babeczki se tańczą.
Party Royale, this is live right now. Jordan, I see you. Ninja, I see you.
<laughs>
Las mujeres me la como al vapor, en la playa bañado en sudor. Los bikinis te quedan mejor, tú eres mi amor, mol, mol, mol. Cada vez que veo ese booty yo me quedo loco. Tú le das trabajo más como tú loco, como tú lo mueves en el mundo lo mueves poco.
O, dzięki. <laughs>
Dale, dale.
Okej. Trochę się zacina. Nie wiem, czy to przez mój internet, czy to ich? Czy to generalnie ich wina? Halo?
Poco, dale, dale, baila lo loco. Como tú lo mueves en el mundo lo mueves poco.
Calentamiento global, anda suelto el animal, mano arriba.
If you're feeling good, let me see those emotes. Let me see those emotes.
Dobra, pa, pa, pa.
The fishing one. The Major Lazer one. Let me see them. 1, 2, 1, 2, 3.
To nieźle.
You guys feeling all right out there? You feeling all right? I got some old school for you guys.
Old school. Uuu.
Remember this one? Do a little Fortnite remix real quick. We got about 10 more minutes in the show. Let me see you guys how you do it. Pay attention on those bouncers.
Dawaj.
Don't hit anybody.
Darkness bring out our emotions.
Wow.
Mix them up in nightlife potions.
Ej, gość mnie zablokował.
Countless times we catch the sunrise. Fix some stars we share.
All over Europe, I see you. Sweden, France,
I got the keys to heaven now, blaze all around and they got my mind spinning.
Italy.
I got the keys to heaven now, blaze all around and they got my mind spinning. I got the keys to heaven now, blaze all around and they got my mind spinning. Silent doors is open wide.
Let me see those blasters, tomatoes, let's go.
Smoking, let me love that fire. I don't need no memories. Smoking out, getting higher.
O, to znam.
Where's my old school Major Lazer fans at? We got a good dance for this. I wish we had an emote.
Czekajcie.
I see you, Jordan.
On the sidewalk, innocent, remember, all we did was care for each other. The night was warm, we were bold and young. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on. Focus, fire gun, we need someone to lean on.
Let me see those emotes going. 1, 2, 3, let's go. Helen and Sarah, I see you.
What will we do when we get old? Will we walk down the same road? Will you be there by my side, standing strong as the waves roll over? And the nights are long, longing for you to come home. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on. Focus, fire gun, someone to lean on.
We got a plunger gun. I want to see you shoot that right now. 1, 2, 3, let's go. I see you guys dancing. Y'all ready?
Uuu. Fajna, fajna pioseneczka.
I need some audience participation right here. I need you guys all come to the stage.
Like a soldier, baby.
Yeah, I know you been like that. Gun it like a holster, baby. Show them say you're wicked like that.
Come closer, come closer.
Live where the war is raging, chasing our crazy dreams, hoping that the bridge won't cave in. So now we'll let it all go free. Give me the thing, I make me rockin' at the dance. Give me the thing, I make me rockin' at the dance. Mash it up, I'm stepping at the dance. Give me the thing, I make me rock, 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 rock. Give me the thing, I make me rockin' at the dance. Give me the thing, I make me rockin' at the dance. Mash it up, I'm stepping at the dance.
Bring it closer.
Give me the thing, I make me light it up.
1, 2. I love you guys right in front of the stage. I love you guys. I want you guys to come all close together. I want to see a little group. We're going to do a little mosh pit right now. Everybody come together, come together. To the bottom of the stage.
Moshpit. Dawajcie. No o.
I'm going to count you down. You ready?
Czemu nikt nie ten... O, tutaj mamy właśnie prywatną scenę, nie? Dawajcie, bijemy się.
The whole squad, come in the middle. Party Royale, count out like this. 1, 2, 3. Y'all ready? 1, 2, 1, 2, 3.
Uuu, nice.
That was beautiful. I want a little more participation right here. When I count you guys down, I want you to go from left to right across the stage, across the field like this.
No dawajcie. O nie, tancerki sobie poszły.
In 1 minute, but first I want to see those paint blasters up. We're going to shoot the paint blasters on the count of 3.
Ale oczywiście nie podobały mi się. Halo?
Let me see those laser blasts. Or a default dance. Let me see a default dance on this one.
<laughs> Strasznie długie, nie? Chyba.
Party Royale, we're worldwide.
Uuu, ale fajnie.
If you don't have a paint blaster, throw a paintball on the count of 3. 1, 2, 1, 2, 3. I want to see you guys get in those bouncers. You ready? I want you guys to go left to right.
Na bansera?
Get on the left side, get on the left side.
Dawaj.
Run across. 1, 2, 1, 2, 3, let's go. Right side. I see you on those bounces. I love it. You guys are beautiful. Party Royale, we got one more.
Jeszcze jedna pioseneczka.
Major Lazer, Fortnite, we see you guys.
When you're numb to the touch, you cannot chase this ghost away. And this too shall pass, this too shall pass. It won't always be the same. And every single scar that you claim is a stone in the path to this place. And every single choice that you made has led you this way. So lay your head on me.
Wróciły tancery.
Lay your head on me. Lay your head on me. Lay your head on me. Don't be afraid of love.
Keep those emotes running.
And I can see it in your eyes, love. And your secret is not safe with me. You can spin through the night with your powder mind, but don't cover up your scars for me. And every single choice that you made was a stone in the path to this place. And every single cut that you claim
Honestly, this is better than a festival stage right now.
this way, lay your head on me. Lay your head on me. Lay your head on me. Lay your head on me.
Party Royale, you guys still with me?
Don't be afraid, love. Don't be afraid of love.
Don't be afraid of love.
This is our finale.
Don't be afraid of love.
Party Royale. 1, 2, 1, 2, 3, let's go.
Don't be afraid of love. Don't be afraid of love. Don't be afraid of love. Don't be afraid of love.
We love you guys.
Don't be afraid of love.
Party Royale, Major Lazer, Fortnite.
No to chyba koniec. No, dokładnie tak. Nawet spoko, nie? Jak na taki, wiecie, niezapowiedziany w ogóle. O, jeszcze coś tutaj mówi.
That was absolutely incredible. Diplo, wow, thank you so much for that incredible show. The fact that we don't have concerts right now that we can go to and experience with friends and with family is really
Okej, dzięki, dzięki.
an unfortunate thing, but you giving us that gift, Fortnite giving us that gift in real time live was amazing. I was literally just sitting here watching it on another laptop and just like missing this experience in real time. So thank you for that. Thank you, Fortnite, for this. Thank you so much to everyone, all the players that came out to our very first live show here in Party Royale. Listen, this is just the beginning. There's so much more in store, so stay tuned. Thanks again for coming out. Much love. Stay safe.
Okej. Powiedział nam, że będzie jeszcze wiele takich właśnie evencików, także fajnie, że Fortnite robi coś takiego. Czekajcie, stąd pójdę sobie, bo tutaj ta muzyczka gra. No powiem, że fajnie. Ciekawe, bo to jest o 3:00 w nocy, co nie? Czyli bardziej dla Ameryki. Ale ciekawe, czy będzie coś dla właśnie Europy, bo tak trochę niefajnie, nie? No powiem, że w ogóle nawet jak się zmieni język na polski, to nawet nie wyskakuje w tych wiadomościach, że jest jakiś koncert. Także... No, bo chciałem zobaczyć, o której to jest w polskim czasie. Ale patrzę, że nawet nie ma wiadomości o żadnym koncercie, co nie? Czyli no nie wiem, czy będzie... Nie wiem, czy będzie jeszcze dla Europy coś.
Biorę burgera. I na pożegnanie, znaczy na pożegnanie z tym początkiem długim strasznie, bo jest jednak koncert. Rzucę burgerka w siebie. Znaczy spróbuję przynajmniej. Nie, nie uda mi się. Dobra, dobra, dobra. A, ja, o. Co? Jak on mógł wybuchnąć w tym? No dobra, także dzięki wam za obejrzenie tego koncertu. Ale teraz przechodzimy do gierki na padzie, które no swoją drogą były dosyć śmieszne, także zobaczcie sami. Dobra, jak widzicie, jestem już na padzie i <laughs> nie wiem, jest strasznie dziwnie. Dobra, nie będę zmieniać skina, bo to będzie za długo trwało. Co ja muszę kliknąć? X, solo, Y. Dobra. <laughs> Ja pierdzielę. Ale to będzie masakra, to będzie masakra, nie? Ja już powiem wam szczerze, że pierwsza gra, jaką zagrałem w Fortnite, to właśnie było na padzie, bo jeszcze wtedy nie miałem komputera. I to było w jakimś chyba drugim albo trzecim sezonie. I właśnie wtedy sobie zagrałem. To była moja pierwsza gra w Fortnite'a. Ale pamiętam, że zagrałem chyba sobie dwie gry i się rage'owałem <laughs> i po prostu już nie grałem, także... O kurde, emotkę można. Czyli jak się ten... Jak się zmienia? A, strzałkami. Ej, czekajcie, a... Mi szuka tego czy nie? O, dobra. A ja będę grał teraz na padowców, czy będę grał na komputerowców? Bo jak będę grał na padowców, to może się uda, ale tak na komputerowców to tak raczej chyba ciężko będzie. O kurde, dobra. Nie wiem, gdzie wylądować. Chyba... A, dobra, A się ląduje. Którym się otwiera mapę? Tym, dobra. O, bo teraz Karkołomne Kino jest nazwane, a ja nie grałem. Wczoraj była aktualizacja, chyba. Tak, wczoraj. Dzisiaj jest czwartek czy piątek? Czwartek, to wczoraj była. Dobra, ja nie wiem, gdzie polecieć. Dobra, lecę tu. Dobra. Tutaj jest chyba skrzynka jakaś. X się otwiera. Wszystko zbieram. Czemu mi pad wibruje? Czekaj, dobra. O kurde. B. O kurde, dobra, ja... Czekaj, LT to... Wow, dobra.
Dobra. Otwieramy skrzynię. Chyba trochę niezbyt lód nam tutaj. Ten. Czy ja mogę zmienić? To ja mogę zmienić. Dobra, tak. Nie, no dobra, podniosę harpun. Nie, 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 nie. Tak. Dobra. W sumie nie wiem, czy ja mam to zbierać, czy nie, bo i tak pewnie nie użyję tego. Oj. O, SM. X. Shotgun w końcu. Dobra, i zmienimy sobie tak. Dobra. Ja myślę, że ja po prostu, ja przeczekam i potem na końcu spróbuję coś ten. Spróbuję coś ogarnąć, bo tak to ja myślę, że nie uda mi się. Ale ciężko się w ogóle trafia w te kółka. No prawie się nie da w ogóle. Dobra, czekaj, ja. Jest jeszcze coś tutaj? Jakaś skrzynia? O, czekaj, tam była jakaś pompa chyba. Ale <laughs> myślę, że dla mnie na padzie to raczej szybka pompa będzie lepsza. Dobra. Wow. Wiem, jak postawić schody. Wiem, jak się skacze też. <laughs> Ale to chyba nie jest ten zbyt, zbyt ciężkie. Nie! O Jezu. Na farcie, na farcie, na farcie. <laughs> Dobra, następna gierka. Teraz może sobie polecimy. Może w... Kurde, nie wiem. O, nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Dobra, polecimy sobie na ten zamek. Ale ciężko wycelować. Dobra, już lecę. Ale w ogóle jak dziwnie, ja nie wierzę w siebie, bo ja zawsze raczej tak bardziej hejtowałem to granie na padzie. Bo jednak jest aim assist, ale... No nie wiem. Ale łatwiej jest oczywiście grać ludziom, którzy cały czas grają na PlayStation albo na Xboxie. Ja mam Xboxa, więc mam pada od Xboxa. I lecimy.
Wiem, że to chyba trzeba spamować tym, nie? Tak mi się wydaje. I no z poruszaniem to nie mam problemu, nie? Dobra, jednak <laughs> mam problemy z poruszaniem. I to dosyć duże. Chłopa nie widzę już. W ogóle. Dobra. Ale ciśniemy do strefy, myślę, nie? Nie jest już daleko. O, tam widzę, marshmallow sobie biegnie. Po prawej stronie. Wchodzimy na górę, to jest nasze zadanie. Oj. O, dobra, łatwo. O, ej, czekaj, nie buduj. Ej, no chodź. Dobra, dobra. Reload, szybki. O kurde. Nie! Nie! Dobra, zlutowane. Szczerze mówiąc to... Nie no, w sumie był dobry loot, tylko... Jeszcze mam 12 potek w ogóle. Jak się tutaj wznosi do góry? Move up, okej. O, lamę za to widzę. Mamy tutaj wszystko. Pięknie. Siadamy z powrotem. Chłop jak się obudował. Nie no dobra, idę na niego. Oj. Elo, co? Zabiłem go! Ja pierdzielę, gościu, ale ty byłeś słaby. Jak to się tańczy? Jak to się... O. Ha! <laughs> Ha! Oj ty peczku. Dzięki. Dobra, łatwo.
Dalej mam 12 potek, dobra. Cyk, tutaj jest chyba gdzieś ognisko. Tutaj reload. I cyk, no kurde, nie no, ja to tam sam siebie zadziwiłem nawet, że tak powiem. Ten helikopter już chyba niezbyt żyje. <gasps> Tam jest gościu. Nie no, chłop jest jakiś spocony. Nie, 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 buduj, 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 buduj. Aj, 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 kurde, szkoda. Nie za bardzo wiem, <laughs> jak się buduje, to jest najgorsze. Oj, oj, oj. Dobra, słuchajcie, no, było ciężko, ale mam jeden i zaliczę tak pół fraga, 1,5 fraga weszło, także dzięki wam za oglądanie, zostawcie łapeczkę, subiczka, no i jakiś pozytywny komentarz, także dzięki, siema.